Witam, z tej strony Maxim1980. Dzisiaj z cyklu 15 minutówek pokażę Wam grę Need for Speed Hot Pursuit. Dzisiaj ją dostałem, także na świeżo będzie. Ok, ja włączę tutaj Wam pierwszy wyścig, żeby pokazać Wam, jak to wygląda. Już z góry tutaj zapowiadam, że jeżeli będziecie się chcieli zaopatrzyć w ten tytuł, musicie wiedzieć, że potrzebny do tej gry jest online pass, który musimy dokupić osobno, jeżeli w przypadku używki. Jak widzicie, mamy tutaj w tym pierwszym wyścigu kilka samochodów, ale tutaj mamy dostępnego tylko prosie Boxstera, także prosiakiem będziemy jeździć. Wybierzmy sobie tutaj te prosie. Mamy różne kolory.
Porsche engineers have realized a long-held dream.
No nie ma różowego, także szkoda.
The dream of a roadster that is more original, more sporty, and more limitless.
Byśmy pograli prosięciem w kolorze różowym, no ale niech będzie taki czerwony. Tutaj też jest wykorzystany system Autolog, który na bieżąco porównuje nam czasy naszych znajomych. Przez Autologa też możemy szybko dołączać do gry, zapraszać ludzi i tego typu rzeczy. Tutaj pierwszy lepszy wyścig, ja go nawet nie przechodziłem, także teraz będzie na świeżo. Ok, niech nam się to tutaj wczyta. Raz sobie zagrałem wcześniej, jak widzicie. I wygląda to tak. Tutaj oprócz tego, że zdobywamy miejsca, zdobywamy też punkty za niebezpieczną jazdę. Za wszelkie jakieś takie akcje typu drifty, typu jazda pod prąd. Także tak tutaj zdobywamy punkciory. Pokazuje tutaj nam się takie małe demko początkowe. Nasze prosie już burczy w chlewiku, wyrywając się z zagrody, no i zasuwamy. Oczywiście, jak to w Need for Speedzie, mamy nitro. Postaramy się tutaj nie wypaść za mocno źle. System jazdy jest naprawdę taki arcade'owy, dlatego tutaj nie spodziewajcie się jakichś symulacyjnych rzeczy. Ja tutaj jeszcze zbytnio nie mam tego opanowanego, bo tylko raz sobie zagrałem wcześniej. Także ja tutaj mogę marać, no ale postaram się nie przyjechać ostatni. Mamy tutaj też system skrótów. Nitro nam się też ładuje właśnie poprzez jazdę pod prąd, poprzez różne niebezpieczne akcje. Ogólnie cała filozofia składa się na to, że musimy być najbardziej poszukiwanym piratem w mieście. Zaczynamy z pierwszego poziomu pirata drogowego.
Jak widzicie, graficznie jest całkiem fajnie. Przy większych prędkościach nam się tutaj to rozmywa. O, może bym hamulca użył. Ok. Później pokażę Wam właśnie ten system skrótów. Co tutaj tak na szybko? Niech tylko wyjadę na jakąś prostą, bo tutaj walnę w bandę, bo oczywiście się zagaduję. Mamy możliwość oczywiście obracania ekranu i sprawdzania, jak wygląda nasze prosie. Możemy też luknąć do tyłu. Ok. Możemy sobie zmienić muzyczkę, nie jesteśmy zmuszeni do tego, co nam kierowcy, znaczy co nam tutaj producent wrzuci, tylko sobie sami możemy po prostu te muzyczki zmieniać. Także pod L1 macie możliwość zmiany stacji, utworu. No i zasuwamy. Widzicie, jest to pierwsza trasa, więc tutaj ten ruch drogowy nie jest jakiś wielki, ale jak znam mojego pecha, to na pewno tym moim prosiakiem wjadę w kogoś. Dobra, zasuwamy. Ja się cały czas uczę tutaj tego sterowania, żeby wyczuć ten samochód. Mamy też tutaj wykorzystane coś takiego jak w Gran Turismo, czyli jadąc za samochodem, czyli w tym tunelu aerodynamicznym szybciej się rozpędzamy, szybciej przyspieszamy. No jest to typowo gra arcade, bardzo fajna, jeżeli chodzi tutaj o stronę audiowizualną. No gameplay musi Wam podpasować, to musicie sami zdecydować. Później pokażę Wam jeszcze tryb foto tutaj tak na szybciocha i pokażę Wam, że mamy tutaj wizualizację uszkodzeń samochodu. Także coś tam jest przerysowane, gdzieś tam coś się gniecie. Ja tutaj widzę, nie jadę na drifcie, a powinienem. Zaraz się będę tym bawił tutaj, przy jakichś większych zakrętach. I spróbuję wjechać w jakiś skrót. Udało się, ale tutaj widzę, że przepłacę to zwolnieniem. Tutaj nie mamy ruchu drogowego, ale za to mamy różne obiekty, które możemy wjechać. No i jak to w tego typu grze, w niektóre skróty się opłaca wjeżdżać, w niektóre nie. Dzięki temu skrótowi akurat jestem na pierwszym miejscu. Także może fartownie dojadę na pierwszym. A 1700 punktów mało, bo ja tutaj staram się z przyzwyczajenia z innych gier normalnej jazdy. Mamy złoty medal, udało się zdobyć. No i poprawiłem tutaj swój rekord o 30 sekund, grając po raz drugi. Zaraz zobaczymy jakąś inną trasę. Widzicie, jakieś mamy tutaj Dodatki odblokowują się nam, pokazane mamy różne rodzaje samochodów. Oczywiście levelujemy tą naszą postać. Jest to dość fajnie zrobione tutaj, jak widzicie, graficznie. Mnie się podoba przynajmniej. No co ważne, gra jest też w polskiej wersji językowej. Ok. O, misiu, Mitsubishi Lancer, także oprócz prosiaka mamy miśka, także zwierzyniec nam się powiększa. Dobra. Tutaj mamy praktycznie tą jedną trasę, ale zobaczymy jeszcze, jak to wygląda. Jako policja, aha. Czyli tutaj zaczynamy z kariery policjanta.
Welcome, Cadet. You have been accepted into the ranks of the SCPD, the world's fastest speed enforcement unit.
Dla odmiany, jak komuś się znudziło cały czas bycie tym przestępcą,
You begin your career as a rank 1 cadet with limited access to the department.
to tutaj startujemy z poziomu kadeta i też będziemy tutaj, widzę, do 20 stopnia stróża prawa.
The pinnacle of the speed enforcement unit are the rank 20 ultimate enforcers with access to any vehicle, endorsed required.
Będziemy ścigać zwyrodnialców.
Your career with the SCPD will be measured on your performance in the field.
Także taka miła odmiana, bo można się pobawić w policjanta, czy właśnie w tego bandziora, pirata drogowego.
All of your actions are monitored and recorded in the system as bounty. The more bounty you are awarded during an active mission, the faster you will progress to the top rank.
Dla każdego coś miłego, możecie rozwijać tą karierę lub tą. Dobra, ja już nie potrzebuję tego demka oglądać, ale nie da się go skipnąć. Niestety.
Basic busting procedure is to bring the suspect to a halt or force the vehicle to stop with excessive damage.
Także taki mały tutek.
As an interceptor, you are authorized to use any available force to bring the suspect in.
Podstawowa procedura, musimy uszkodzić pojazd przeciwnika, żeby go zatrzymać.
The objective is to bust the suspect in the shortest amount of time, minimizing impact on the population of Seacrest County.
Ok.
All interceptor response cars are fitted with an SCPD nitro system.
Cała zabawa polega, żeby jak najkrótszym czasie to zrobić.
Use this system to give your vehicle a short burst of acceleration, enabling you to close the gap or impact the suspect with more force.
No nie da się tego skipnąć niestety, musimy tutaj pooglądać to wszystko.
If the suspect gets too far away, there will be a limited time to re-engage before the assignment is over.
Z tego co tutaj czytam, nie będziemy mogli się za daleko oddalić od podejrzanego.
Stay close and stay sharp.
No zobaczymy, jak pójdzie.
Today you will be driving the Ford Crown Victoria. As you prove your value to the department, command will make more exotic equipment available to you.
No i jeździmy tutaj Fordem Victorią, kultowym samochodem,
Good luck.
jeżeli chodzi o Stany. Ok. Wybieramy. Jeszcze Wam, tak jak mówię, żebym nie zapomniał, to Wam pokażę ten system zniszczeń razem z trybem foto. Tylko kilka razy kogoś puknę. Ok. I do minuty mamy 6000 punktów, jak kogoś aresztujemy. Pochwałę mamy do 2 minut, a ogólnie zatrzymanie poza tymi 2 minutami to mamy 2000 punktów, także ok.
Is in pursuit of a Mazda heading south on
No i ścigamy Mazdę RX-8. Jak widzicie, demko nam się jakieś tam włącza. Dobra, to zaczynamy go ścigać. Policja też ma nitro, także niech mają, nie? No, jestem coraz bliżej. I dupa, oczywiście musiałem zmarać, jak to zawsze bywa w przypadku gameplay. Chcesz coś pokazać, to nigdy nie wychodzi. No, graficznie tutaj te tła, fajnie te trasy zrobione, ale mi dupką zamiata, kompletnie nie jestem przyzwyczajony do tego systemu jazdy. Dobra, no i pukliśmy go. Jak widzicie, samochody się rozlatują. No, jakieś pierwsze trofeum. Zatrzymany.
Apprehended. All units stand down.
Zderzaki odpadają, lakier porysowany. Szkoda takiej Mazdy tylko. Z miłą chęcią bym przyjął. Jakby ktoś miał do oddania, to zgłaszajcie się do mnie. Okej. Czyli tutaj taki szybki meczek, bo udało się go dość szybko złapać. Ja zaraz powrócę tutaj do tego trybu z wyścigami, gdzie my się ścigamy. Okej. Odblokowaliśmy jakąś imprezę, także będzie WD kupę, laski, te sprawy. Nie ma jak impreza. I coś nowego nam się tutaj odblokowało w karierze. To jest kariera tego pirata, to jest kariera gliniarza. Dobra. Teraz będziemy uciekać przed policją, z tego co tutaj widzę, bo jest tryb Hot Pursuit. No i tu oprócz prosięcia mamy tą Mazdę, mamy Dodge'a i misia. Ja z racji, że bardzo lubię misie, to sobie wezmę miśka. Misiu bisi. Swoją drogą, jak chcecie się pośmiać, włączcie sobie filmik, jak gościu wkręca innego
Different for a reason. Known as Evo to his friends, this is a high-performance sedan and the official.
właściciela jakiegoś komisu samochodowego, Mitsubishi. Wpiszcie sobie na YouTube Mitsubishi, to się pośmiejecie. Dobra, nam się to wczytuje. No i tutaj w tym trybie musimy nie dać się zatrzymać i wygrać wyścig. Tutaj widzę, że dostępna broń kolczatka 0, zagłuszacz 0, turbo 0, impuls 0. Mamy podpowiedzi w prawym dolnym rogu, także coś tam można się nauczyć. Ok. Jak widzicie, pierwszy raz gram, mam zerowy rekord, także zobaczymy, jak to wygląda. No i zasuwamy naszym misiem pluszowym.
A, sprawdzałem, czy na D-padzie da się sterować. Nie da się. Nie musicie już sprawdzać tego u siebie. Ja zaraz kogoś puknę i przełączę się na tryb foto, albo gdzieś tam pomiędzy samochodami to zrobię. Ok. Na starcie wchodzimy w menu. Tutaj mamy tryb foto, co jest fajną sprawą, bo jak widzicie, mamy widok z danego momentu gry. Możemy sobie tutaj obracać to wszystko ładnie, oglądać tutaj te pojazdy. Z danego widoku możemy sobie zrobić fotkę. Tutaj też bardzo fajnie widać zniszczenia, otarcia tego lakieru, tego wszystkiego, także fajnie to dość wygląda. Nie da się tutaj niżej? Nie da się, dobra. Mamy oczywiście efekty, żeby nie było tak nubiarsko, także mamy tutaj możliwość właśnie regulowania tutaj czy jasności, czy kontrastu, czy rozmycia ruchu. Jest tego dość trochę, kolory świata, głębia i tego typu rzeczy, ogniskową. Także można pobawić się w małego fotografa. Dobra. Zrobimy sobie fotę. Aha. No i bomba. Ok. I dream shot. Ok, i wracamy do gry. Także jest to dość fajne umilenie rozgrywki. Ktoś sobie może zrobić jakąś fotkę fajną. No i natrafiamy na pierwszego stróża prawa. Gdzie stróż prawa, tam zabawa, czyli trzeba spierniczać. My się postaramy tutaj jakoś lawirować między tymi samochodami. W każdym razie na pewno nie uda mi się pokazać tego filmiku do końca, bo widzę 45 sekund do końca gameplayu. Także ja może powoli się już z Wami żegnam. Jak możecie, to oceniajcie, komentujcie, bądźcie aktywni. Kto nie ma subskrybowanego kanału, a chce mnie wspierać, niech też subskrybuje. Zawsze w ten sposób dajecie mi znać, że to, co robię, to Wam się podoba i przydaje. Że dzięki temu możecie sobie wybrać, która gra Was będzie interesować, a nie w ciemno gdzieś tam wydawać pieniądze w błoto. Także trzymajcie się na razie, hej, mam nadzieję, że będziemy się widzieć w innych filmikach. Na razie.